Witamy tutaj w Sosnowcu, mamy drugi dzień targów. Na nasze stoisko przyszedł pan Renc Marcin. Marcin, może coś opowiesz, jak ci sezon 2015 w lotach gołębi poszedł?
To znaczy, no, sezon 2015 był trochę gorszy od sezonu 2014, ale wyszedł też dobrze. Wygrałem w oddziale wszystko praktycznie: mistrzostwo tradycyjne, mistrzostwo gołębi z 40, mistrzostwo gołębi z ilości. W okręgu wygrałem mistrzostwo też do GMP, to co jest do Polski. W rejonie byłem mistrzem i zostałem wicemistrzem Polski, także myślę, że sezon jest bardzo udany. Mam gołębie, trzy moje reprezentowały okręg na wystawie ogólnopolskiej teraz w Sosnowcu. Jeden jest czwarty, o 400 nie załapał się do reprezentacji, drugi jest dziesiąty. Także myślę, że uważam, że sezon jest udany.
Jakieś nowe zakupy na następny sezon? Planujesz coś dokupić tam, wzmocnić jakąś hodowlę?
To znaczy, już zakupy mniej więcej zrobiłem tutaj od kolegów, którzy po prostu tam interesowały mnie te gołębie, ale nie, ogólnie bazuję na swoich gołębiach.
Z jakiej linii gołębie posiadasz?
Ogólnie mam gołębie Van den Abele, Van Dijk, te gołębie i mam dwa gołębie z linii Deraf Szablon.
Dobrze. Dziękujemy tutaj, Marcin, za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękujemy.